Serdecznie witam w kolejnych naszych rozważaniach związanych z czytaniem Katechizmu Kościoła Katolickiego, a dzisiaj poczytamy sobie ze strony sto dwudziestej pierwszej artykuły czterysta dziewięćdziesiąty, czterysta dziewięćdziesiąty pierwszy, czterysta dziewięćdziesiąty drugi. No, myślę, że wystarczy, bo i tak więcej nie zrobimy. Ano czytamy, co tutaj nam napisano. Aby być matką Zbawiciela, została obdarzona przez Boga godnymi tak wielkiego zadania darami. W chwili zwiastowania anioł Gabriel pozdrawiał ją jako pełną łaski. Istotnie, by móc dać dobrowolne przyzwolenie wiary na zapowiedź swego powołania, było konieczne, aby Maryja była całkowicie przeniknięta przez łaskę Bożą. No, kilka e, istotnych, e, powiedzmy, niedociągnięć w tym artykule. Zacznijmy od ostatniej frazy: Maryja była całkowicie i tak dalej. E, nie do końca wiem, czy katechizm mówi o Marii, Matce Jezusa, czy o kimś, kogo nazywa Maryją. Ponieważ jeśli będziemy czytali Słowo Boże, które mówi nam o Marii, Matce Jezusa, to absolutnie nijak się to ma do tego, co katechizm mówi o Maryi, tak jakby to była zupełnie inna istota. To jest bardzo ciekawe. Nie chciałbym tego nazwać nawet dychotomią jakąś, ale czy to nie jest celowy zabieg, który ludziom ma zrobić mętlik w głowie i ma skromną i wspaniałą kobietę, Marię, Matkę Jezusa Chrystusa, utożsamić z jakąś Maryją, której przypisuje się dość dziwne atrybuty. Maryja, przepraszam, Maria, Matka Jezusa, zgodnie z tym, czego uczy nas Słowo Boże, jeden dwadzieścia osiem z Ewangelii Łukasza, jesteś łaską obdarzona. Łaską obdarzona. To jest prawda. Jesteś łaską obdarzona. Nie jest to napisane, że jest pełna łaski, tylko że jest łaską obdarzona. Nie wiem, komu przyszło do głowy, żeby to zmienić, ale to już zostawmy. Nie będziemy się czepiać słówek. Natomiast każdy list do Kościoła, jaki znajdziemy w Nowym Testamencie, zaczyna się od frazy do Koryntian, do Efezjan, do Filipian, do Galacjan. Jesteście pełni łaski. To, że anioł do Marii powiedział, że jest łaską obdarzona, czy też nawet jak ktoś chce pełna łaski, to nie jest niczym szczególnym. Tak Bóg zwraca się do tych, którym udziela swojej łaski. Udziela i udzielił swojej łaski. Dlatego Kościół jest zawsze pełen łaski. Dlatego kościoły lokalne, jeśli należą do Jezusa Chrystusa, są zawsze pełne łaski. Tym Maria, Matka Jezusa, w niczym nie była lepsza od kogokolwiek. czterysta dziewięćdziesiąty pierwszy artykuł jest nadzwyczaj ciekawy i właściwie dla inteligentnego czytelnika wszystko staje się jasne. Bo oto czytamy tak. W ciągu wieków Kościół uświadomił sobie, czyli za górami, za lasami, za siedmioma rzekami, za wielkimi morzami i tak dalej, i tak dalej. Mamy wyraźnie tutaj do czynienia ze zwyczajną legendą, niczym więcej. Maryja, napełniona łaską przez Boga, została odkupiona od chwili swego poczęcia. Właśnie dlatego wyraża to dogmat niepokalanego poczęcia ogłoszony w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym przez papieża Piusa dziewiątego. Najświętsza Maryja Dziewica. Nie wiem, o kim tu jest mowa, bo na pewno nie o Marii Matce Jezusa. Od pierwszej chwili swego poczęcia przez łaskę i szczególny przywilej Boga Wszechmogącego na mocy przewidzianych zasług Jezusa Chrystusa, Zbawiciela rodzaju ludzkiego, została zachowana nienaruszona od wszelkiej zmazy grzechu pierworodnego. Mówiąc prostym językiem, Kościół rzymskokatolicki twierdzi, że niejaka Maryja nigdy nie popełniła żadnego grzechu. Jeśli by przez moment utożsamić ją z Marią, Matką Jezusa, to by oznaczało, że Maria, Matka Jezusa, nigdy nie popełniła żadnego grzechu. A to oznacza, że Maria, Matka Jezusa, nie potrzebuje zbawienia. Nie potrzebuje też Zbawiciela, no bo po co? No to przeczytajmy z Ewangelii Łukasza, z rozdziału pierwszego. To są słowa Marii. Marii, Matki Jezusa, nie żadnej Maryi. jeden, czterdzieści sześć i czterdzieści siedem. I rzekła Maria: wielbi dusza moja Pana i rozradował się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim. O zgrozo! Maria, Matka Jezusa, była takim samym grzesznikiem jak każdy inny. Ona to mówi.
To nie mówię ja, to nie mówi papież, to nikt nie mówi. To mówi Maria, matka Jezusa. Rozradował się duch mój w Bogu, moim Zbawicielu. Maria potrzebowała Zbawiciela. Tutaj, w tym miejscu w Grece, znajdziemy określenie soter, co oznacza wprost. Oznacza, że chodzi o tego, który zbawia, o tego, który ratuje od grzechu. Stąd na przykład taki dział teologii, który nazywa się soteriologią. Maria przyznaje przed wszystkimi na zawsze, że potrzebuje Zbawiciela. Katechizm Kościoła katolickiego kłamie. I to robi w sposób bezczelny, ponieważ najpierw mówi, że to jest baśń. W ciągu wieków Kościół sobie uświadomił. Co to w ogóle jest za stwierdzenie? Ten sam katechizm twierdzi, czytaliśmy wyraźnie artykuły od sto trzydzieści pięć do sto sześćdziesiąt, że Słowo Boże jest nienaruszalne i że musi być przyjmowane wprost, tak jak jest zapisane. I znowu po raz kolejny katechizm katolicki sobie zaprzecza. Mało tego, katechizm katolicki pewnie uznaje, a właściwie twórcy tego katechizmu, że ludzie są tak głupi, że się nie będą zastanawiali nad tym, co czytają. No, gratuluję pomysłu. Naprawdę. czterysta dziewięćdziesiąty drugi artykuł. Tu się jeszcze ciekawie dzieje. Maryja została ubogacona, dalej nie wiem, o kogo chodzi, bo przecież nie o Marię, Matkę Jezusa, od pierwszej chwili poczęcia blaskami szczególnie zaistej świętości. Świętość ta pochodzi w całości od Chrystusa. Jest ona odkupiona w sposób wznioślejszy ze względu na zasługi swego Syna. Bardziej niż wszystkie inne osoby stworzone, Ojciec napełnił wszelkim błogosławieństwem na wyżynach niebieskich w Chrystusie. Efezjan jeden trzy. Zaraz to sprawdzimy. Wybrał ją z miłości przed założeniem świata, aby była święta i nieskalana przed Jego obliczem. Jeszcze raz, to jest tak ohydne kłamstwo, że naprawdę wstyd mi za tych, którzy to napisali. Ojciec napełni ją wszelkim błogosławieństwem na wyżynach niebieskich w Chrystusie. Odnośnik do Efezjan jeden trzy. Strona sto dwudziesta pierwsza katechizmu, artykuł czterysta dziewięćdziesiąty drugi. Wybrał ją z miłości przed założeniem świata, aby była święta i nieskalana przed Jego obliczem. No to otwieramy sobie list do Efezjan. Nie wiem, czy ci ludzie, którzy pisali katechizm, myśleli, że nikt nie będzie sprawdzał niczego w Biblii. No kurczę, nie przewidzieli chyba, że taki cyrikat się zjawi. Taki złośnik. Naprawdę człowiek, którego warto byłoby spalić na stosie.
Tylko gdzie ten stos teraz postawić? Jeszcze nas zamkną w więzieniu. List do Efezjan. Słuchajcie uważnie. Ja poczy- przeczytam od pierwszego wersetu do trzeciego. Paweł z woli Bożej, apostoł Chrystusa Jezusa, do świętych w Efezie, wierzących w Chrystusa Jezusa. Łaska wam i pokój od Boga, Ojca naszego i od Pana Jezusa Chrystusa. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który nas ubłogosławił w Chrystusie wszelkim duchowym błogosławieństwem niebios. Ej, Pawle, coś tu naknociłeś, przecież to jest napisane do Marii. Ja, przepraszam, do Maryi. No tak tutaj napisano i tak papież kazał napisać w katechizmie. No ludzie, no przecież czytamy. Ojciec napełnił ją wszelkim błogosławieństwem na wyżynach niebieskich w Chrystusie, aby była święta i nieskalana przed Jego obliczem. A Paweł napisał, że to Kościół w Efezie taki jest. I nawet nie wspomniał o żadnej Maryi. O, o Marii również nie. Już ktoś tu kłamie. Jak myślicie, kto tu kłamie? Czy twórcy katechizmu, czy może kłamie jednak apostoł Paweł? Może to, co mamy w naszych Bibliach, może to jest jakieś oszustwo? No dobra, przyjmijmy na moment, że tak jest. To czemu katechizm każe w to oszustwo wierzyć? Wiecie co, ja tu mętliku już dostaję w tym momencie? Bo już nie wiem, co tu jest prawdą. Katechizm mówi, że mam czytać Biblię, bo to jest Słowo Boże. Katechizm mówi, że mam czytać dosłownie to Słowo Boże i nie kombinować przy niczym. Katechizm mówi, że Maria jest obdarowana wszelkim błogosławieństwem na wyżynach niebieskich, święta i nieskalana przed Jego obliczem. I tak katechizm powołuje się na Efezjan jeden trzy. A tu jest coś innego napisane. Jest napisane, że to Kościół w Efezie ma to błogosławieństwo. Ludzie, ja, ja naprawdę nie jestem złośliwy, ale ktoś tu zwariował, no. No ktoś tu oszalał. No nie można takich rzeczy robić. Można sobie oczywiście napisać katechizm, zgoda. Ale nie można kłamać w tym katechizmie w taki bezczelny sposób. To jest nie do zaakceptowania. Nie do zaakceptowania. Muszę przerwać ten odcinek, bo przyznaję, że jestem wzburzony, że no nie mieści mi się to po prostu w głowie, że, że twórcy katechizmu katolickiego tak bezczelnie oszukują swoich czytelników. Jak się uspokoję, to na, nagram kolejny odcinek. Zostańcie z Bogiem.